Czytałem odnośnie tęczy aktualnie. Widziałem, tutaj Arni ma u mnie dużego minusa niestety, bo Arni ustawił sobie właśnie tą tęczową skórkę i no, no nie podoba mi się to niestety.
Ten tęczowe z, z... Komentarz, że... A, a, mnie roz, a mnie rozbawił ten komentarz, bo komentarz był bardzo celny.
To znaczy...
Był idealnie, oprócz tego...
Hasta la vista, baby. <laughs>
Tak, bo sytuacja była taka, że i to jeszcze śmieszne, bo to nasz rodak napisał mu komentarz, że tego, że Arni, czy to, co, co z tobą, chyba będę musiał odlajkować. Na to Arni, hasta la vista.
No dokładnie.
Idealny komentarz do sytuacji, to jest... Te...
Tylko, wiesz, to mieszanie się po prostu artystów w politykę, bo, bo oni nie prowadzą gry, yy, oni prowadzą grę polityczną jednak yy, homoseksualiści i to jest, to jest przykre.
Ale to... No tak, ale to nie jest temat naszego dzisiejszego filmu. Tak, tak, będziemy, będziemy najwyżej ciąć i wyrzucać.
We are back. Yy, <laughs>